Hej kochani, dzisiaj zapraszam Was do wspólnego spaceru po Urupukapuka. Pogoda nie była zbyt sprzyjająca, natomiast widoki wspaniałe, także mam nadzieję, że Wam się spodobają. Nagraliśmy ten filmik wcześniej, ponieważ jesteśmy w trakcie przelotu do Australii, a zniewalająca cena danych nie pozwala nam na przesyłanie filmików na bieżąco. Także razem z nami zacznijcie nową przygodę w Australii, ale jeszcze trochę musicie na to poczekać. Trzymajcie za nas kciuki. Pozdrawiam. A jest przepiękny dzień. Jeszcze słonko wychodzi. Zrobiło się naprawdę cieplutko. Przepięknie. Płyniemy na Urupukapuka, ponieważ zorganizowano tam dla dzieci jakieś zabawy na plaży. Idziemy na ląd. Dosyć duża wysepka. My jesteśmy tutaj w Paradise Bay, a ja bym chciała pójść kawałek tutaj. Zobaczymy, czy mi się uda.
Jaskiniowcy!
That's pretty cool. <laughs> Yeah.
No, this way. This way or this way?
No, to the right.
I think it's this way.
Yeah.
No, this way.
It's the way to the restaurant.
Can't hold on to that much.
Yeah. Wow. Dwie drogi do wyboru. Wybieram tą drogę. Pierwsze ostrzeżenie. Ojejku, jak mi dobrze wyskoczyć na chwilę bez mojej brygady. Ojejku. Wow.
Ale tu jest pięknie. Wow. Ależ tu jest pięknie. Ojejku, chyba matki wielu dzieci mogą tylko zrozumieć, jak to dobrze na głowę robi. Wyjście samotne. Połazić. Ojejku, jeszcze przy takich okolicznościach przyrody. Ale ładnie. Ależ tu jest pięknie. Tam widać naszą Donnę. Muszę wam pokazać. Schodki w górę. Dodreptałam sobie do takiego miejsca, takim widoczkiem. Wow, ależ to jest pięknie. Sobie widać teraz zatoczkę.
Dotarłam do bramy. Brama, przypuszczam, że służy. O, jakąś taką ma specjalny zamek. Ps, żeby owce nie uciekały albo się nie mieszały. Dotarłam do restauracji. Mieści się w Atai Bay. O, jest Maciej ma Mamcia.
No, muszę go donieść do końca mety.
Aha. I nie rozkisić.
Albo spadają, jak spadają, to jeszcze raz.
Nie, może spaść, tylko wtedy muszę, wiesz, podnieść.
Ready?
Ty jesteś kobietą, dasz radę, dasz radę. Dawaj, zapieprzaj!
Marta, dawaj, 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 dawaj. Biegnij, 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 biegnij. Go, Lala.
Hey, she's really good.
Go, Lalita.
Honey, are you gonna take me?
Marysia będzie kolorować. Kolejne zawody to budowanie zamków z piasku. Matylda z Maurycym zrobili chyba syrenkę, tak? A co to jest?
Tak, robiliśmy.
Co to jest? Ice creams. Tu jest żółw obok. Widać, że to żółw. Tu jest jakaś piramida. Jest jakaś ośmiornica fajna nawet.
And the best storytelling. All of you, by the way, very well done.